Cześć, witam was ponownie w siódmym i ostatnim akcie gry. Akt będzie się składał z dwóch rozdziałów, to jest pierwszy, więc to nie jest jeszcze nasze ostatnie spotkanie, ostatnie będzie jutrzejsze, a póki co zapraszam was do oglądania.
Sorry I didn't get here to bail your ass sooner. Hope your pants are dry.
Pants are dry, but my ass is puckered with joy.
You look pretty scared in there.
Sometimes a man gets scared. I ain't too proud to deny it.
Picked up chatter. Jump ship's heading toward the spaceport.
Perfect. Let's go. I'm feeling all murdery.
Mm, no tak, znowu piękne widoczki. E, ciężko jest się wpieprzyć między, między te dialogi, bo ostatnio jest ich cała masa.
Quit farting around.
O, tak jak
Building sounds unhappy.
Let's get ground level.
teraz.
Follow me.
Um, I oczywiście nie chcę tych dialogów przerywać, ale chciałbym wam w końcu wyjaśnić, tym, którzy nie oglądali na przykład ostatniego odcinka, e,
Trishka, for what it is worth, I am sorry. Had I known Serrano's intentions.
Fine.
że Serrano standardowo nas wrobił. Um, to wszystko, co mówił, no może nie wszystko, e, ale część tego, co mówił o bombie, która, która miała zdetonować całą planetę i zabić wszystko, co tutaj żyje, e, była po części nieprawdą, bo okazało się, że bomba była nieuzbrojona, a Serrano użył mnie i Ishiego do tego, żeby ją zabezpieczyć. E, uzbroić? Uzbroić się mówi, tak. Mówi się uzbroić. Um, także bomba jest teraz e, gotowa do, do wybuchu. E, Serrano uciekł, a my? A my nie wiem, my jesteśmy w ciemnej dupie, musimy coś z sobą tutaj zrobić. Gra w ogóle zaczyna płatać mi jakieś dziwne figle, mam jakieś problemy techniczne cały czas.
Still figured that'd be harder.
How far off is the space?
Ale tak jak mówię, zostały nam już tylko dwa odcinki do końca i, i mam
Not far, but they'll be waiting for him soon.
Hurry up. Yeah, I got it.
nadzieję, że tych problemów nie będzie aż tak wiele. Mm.
Vacation resort built on the back of indentured felonious servants. Pretty bad idea, as it turns out.
Bet you the morons who made it threw around the term foolproof a good bit.
Ło, kręcimy się. Ale przyznajcie sami, że widoczki są grze śliczne. Tak naprawdę śliczne.
What's going on with these ding-dongs?
Must have seen the jump ship in low orbit, fighting to get to it first.
No i patrz, Ishi.
Good. Buys us an easy distraction.
Triszka strzela, ty co robisz? Spójrzcie na nich. Dobra. On już tam zdechnie sobie. Aj, nie trafiłem. O, ale nas jadą. Wstanie jeszcze? Wstanie. Nie wiem po co. I w pół. A, nie udało się.
O, tylnie wejście. Niestety rzadko robiliśmy tego achievementa. Tam jeszcze ktoś żyje? Tam już nikt nie żyje? Naprawdę mówiąc, cały czas coś słyszę. No to chodź tu. Dobra, mniejsza. Nie będziemy się z nimi zmagać, skoro na... niedługo bomba nam wybuchnie.
These kooks are tearing it up. I say we let them.
No, zbierzcie się tu, misie pysia, albo w ogóle zrobimy ci groma.
Toss them!
Fuck yeah. Wow, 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 bez jaj. Jeszcze ktoś? Nie, już wszyscy się pospalają na szczęście. Tak podejrzewam. Cokolwiek. Eee, słabo. Rozejrzyjmy się. Dozownik, pięknie. Nie wiem, czemu miałem takie takie bloki przed, przed używaniem tego ee, groma. Całkiem mi się spodobał. Zacząłem go używać dopiero w ostatnim odcinku, oczywiście po waszych sugestiach. Eee, fajny jest, fajny jest. Strasznie ułatwia grę, przesadnie wręcz, ale, ale mi się podoba. Hmm. I co? I obeszliśmy po prostu statek z drugiej strony. E, rój zostawimy, tego dziadostwa już nie tykamy. Już, spadajcie. No i tu powinienem był użyć gromu, oczywiście tego nie zrobiłem. Mój błąd. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tu jest. Swój swojego zabił w jakiś sposób? A to jeszcze musi być. A, nie mam pytań. Gdzie mnie coś tu krzyczy?
twelve o'clock!
A, wiem co to będzie. To użyjemy sobie snajpery, tak? E, mój błąd, sorry. Pięknie. A zobaczmy, jak wygląda dopalacz do snajpery.
Wow! To wybucha przy okazji. Ładnie. Podoba mi się. Podoba mi się. Mm-hmm. Piękne. Podobało się chłopcowi. Podobało. No wybuchnij, dziadostwo wredne. Dokładnie w ten sposób. Dozownik. Zasobnik. Czemu to dozownik wołam? Cholera, nie mam pojęcia. Hmm, dopalacz, tu też. Magazynek i dopalacz. Tych punktów mamy jak zawsze więcej niż moglibyśmy kiedykolwiek wykorzystać. Hmm, gdzie mamy iść? Triszka, coś wiesz na ten temat? Dobra. Mówię, jestem ciekaw, jak oni teraz planują Serrano dorwać, ale mi coś zmuliło. Jak oni chcą w tym momencie Serrano dorwać? Przecież on... A w sumie ja nie wiem, jak on ucieka. Damn, się tam boję wyjść. A, to ten koleś. Dobra, poużywamy troszkę dopalacza do snajpery. Mm. No zjazd. Ale te zjazdy są tragiczne, co? Ślicznie. Gdzieś tu jeszcze ktoś coś? Ale mi gra zmula. Musicie mi chwilkę wybaczyć, bo coś się dzieje z F P S-ami bardzo, bardzo złego. Gdzie są przeciwnicy? Triszka, ty się tam z kimś męczysz? O co ci chodzi?
Dobra. Tam widzę jest jakiś zasobnik, tylko nie wiem, czy my mamy tam iść, czy my mamy tam nie iść. <coughs> Przepraszam was bardzo.
Let's web out. I'll go low, you guard high. No surprises that way.
I will assist.
I don't need...
I owe you my life. Allow me to fight.
Mmm, jeśli wybiera w tym momencie triszkę ode mnie.
Hey, all right.
Cut the makeout session. We've got contact.
Okej, to co ja mam zrobić? Gardełko. O, a temu strzelimy w jaja, tak jakby bardzo chcieliście zresztą. Chyba że nie trafimy. No nie trafiliśmy. Kolejny dostanie, obiecuję.
Merry birthday, Death Wish!
No to strzel. I zginę, i zginę, i zginę. No wybaczcie. Myślałem, że to będzie tak proste, że po prostu zdetonuję ten czerwony zbiornik, który się nie chciał zdetonować. Co więcej, po, po tym jak dostał z shotguna, to po prostu odleciał na bok zamiast wybuchnąć. Troszkę parodia, ale dobra. No. Wiem, wiem, wiem. Przyjdziecie tutaj, pójdziecie dołem i tu przyjdą i na...
Let's web out. I'll go low, you guard high.
No i właśnie, roz- zrobimy tu rozpierdziel.
No surprises that way.
I will assist.
Ale tu powinien być zbiornik, więc się zaraz przygotujemy.
Need...
I owe you my life. Allow me to fight with you.
Hey, all right.
Cut the makeout session. We've got contact.
Eee. Ślicznie.
Great, they're coming to you!
Merry birthday, Death Wish!
Eee. Świetne. Bardzo mi się to podoba. <laughs> O dziwo, ja wiem, że ja marudziłem strasznie o tą broń wcześniej, ale macie rację, że ona, ona jest dopiero użyteczna w bliskim kontakcie z przeciwnikiem. Um, dobra. No i... Dobra, oni się tam wszyscy ładnie spalą.
Mam jakąś amunicję. O, chyba robocika słyszę. I dużo butelek słyszę. W ogóle mówiliście, że rozbicie butelki, e, za rozbicie butelki dostaje się więcej kasy. No dwieście, nie da się ukryć. A, on mi przeleciał. Skąd? O, stąd. Ale wy się tam męczycie strasznie, co? Zoom.
Precision shooting, Trishka.
You too, Ishi.
Ktoś tu jeszcze leży? A ty tu jesteś.
Glad to have you with me.
Dobrze. Misie w moje pysie.
I'm coming! Got my own puddle of piss to mop up here.
A! Wyjmij to. To wjedziemy mu w takim razie tym dziadostwem. Ale go dziwnie rzuciło. <laughs> Podkręcony, co? Ura. Pięknie. Um, smycz. Musimy się troszkę uzbroić, bo niestety słabo zaczynamy stać z amunicją, podejrzewam. Um, z jednej strony mógłbym już sobie teraz wziąć tego wiertacza, który mi się nie podoba i tylko chciałem wam, wam go pokazać, żebyście mogli um, sami ocenić, czy jest fajną bronią, czy też nie. No serio, wolałbym nie. No zejdź na dół, zejdź na dół, debilu jeden. Pod skosem chciałem tak wziąć, no dobra, mniejsza z tym.
You fancy ladies of Affluents are free to move.
Thank you.
Mniejsza z tym. Amunicja. I co, otworzycie mi teraz? Czy co zrobicie? A, oni mi otworzą. Wola, wola, wola. U, magazynek. Do przodu. Tu może się zaraz ciekawie zrobić.
There is a chamber next to us. It will lead to the spaceport.
Dobra, wiecie co? Ja mam, mam dziwne przeczucie, że jak dają mi takie ilości amunicji, to jednak nadejdzie w tym momencie e, chwila na, na wiertarkę. <laughs> E, ulepszymy ją sobie od razu, kupimy dopalacze, kupimy dopalacze. Amunicję mamy na maksa, pięknie. Szczerze, nie mam najmniejszego pojęcia, jak wygląda dopalacz w tym cudeńku. Reload? Ło. Dajesz dopalacz? Słabo. Nie wiem, czy ja po prostu nie, nie wyobrażam sobie jakoś zbyt dobrze, jak tego dziadostwa się używa, czy ja coś nie tak robię? Dobra, zaraz jeszcze pokombinujemy sobie z tym. Um... O, tam jest jeszcze jeden. Mija go to cholerstwo. I zaraz tu zginiemy, muszę się gdzieś przenieść. O, to był bardzo zły pomysł. Wiertarka się nie przydaje, nie sprawdza się. Um, tak, muszę się udać chyba na górę, żeby go jakoś e, na, po backpacku przejechać.
The armor is bulletproof!
No, ale mi spieprzył chamsko. I tak dostał.
The backpack is his weak spot.
Nie wiem skąd do mnie... O, widzę już.
The armor is bulletproof.
No wybuchnij, dziadu wredny.
Backpack has his weak spot.
Pięknie. Kto do mnie napieprza? Oh, już myślałem, że mi zaczyna iść, ale tą salę czuję, że tak chamsko znubiłem. Dobra. Kolejny grubas poszedł. Pewnie jeszcze jakaś jedna seria będzie.
How many more of these freaks are there?
No, ale złe miejsce. Trzeba stąd uciekać. Trzeba stąd uciekać. Trzeba stąd uciekać. Teraz ich zjedzcie. Zaraz mnie tu biją. Uwaga.
Gotta take out the power cell in its gut!
Dobra, grubas dostał. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Jeszcze jeden? Nie. Nie, dobra, wszystko. Teraz musimy się tylko obronić, obronić przed pionasami, a to już chyba nie będzie specjalnie trudne. A zaraz po tej akcji ja sobie życzę dozownik.
Fill him with bullets.
Nie dozownik, tylko... Jak to się cholerstwo nazywa? Jeszcze jeden? Jaja sobie robicie.
Cokolwiek. Jeszcze gdzieś ktoś coś? O dobra, już mamy wyjście.
All clear.
That was too damn close for comfort.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pusto wszędzie. Dobra, lećmy za nimi. Sorry za głupawy komentarz, <laughs> wyobrażam sobie, jak to musiało brzmieć to, co mówiłem przez ostatnie pięć minut. Czy tam nawet nie wiem ile to wszystko trwało. Ale byłem przekonany, że ja tam zaraz zginę, bo no było ich naprawdę dużo. I kombinowałem, w jaki sposób, sposób ich się tam pozbyć. Niestety z tymi grubasami
What is this place?
Cargo hold.
łatwiej by było, jakbym miał korbacz?
Bags are left from tourists who didn't make it off-world.
Jak się ta cholerna broń nazywa shotgunowa?
It's a lot of bags.
Mm-mm, mm-mm, nie tutaj. Tutaj? Tutaj, dobra. Nie, nie tutaj. To amunicję znalazłem. To snajpery. Ciekawe, czy to jakaś sugestia. No i coś zasugerujecie? Czy tak będziecie stać? Aha, wy po prostu za mną idziecie. Zwykle było tak, że raczej um, Triszka i Ishi mnie prowadzili, ja tylko się ich musiałem trzymać. Przejść przez to. A teraz widzę, ja jestem tym prowadzącym. Tu się coś ruszało? Nie? Zdawało mi się. No dude. Dobra, nieważne. Widzę, że się bardzo nie chce kolega nam ślizgiwać, ślizgać. Dobra, zasobnik na horyzoncie, a, ale tam punktów wydam. Tyle amunicji strwoniliśmy. Mhm. Grom. Dopalacze, magazynki. Tutaj też się przydadzą. Amunicję na szczęście mamy. Tam z kolegów wypadała. Dobra, wszystko jest. A skoro zasobnik, to jeszcze nie koniec. Coś tu się będzie musiało dziać.
Jumpship is breaking low orbit, making a landing approach. We got two minutes, top!
A,
Move our shit!
to musi być ekipa ratunkowa, która przyleciała po Serrano i zlewamy na nich w ogóle. Ślizgiem lecimy tylko.
Move it! Go!
Biegiem. O, jaka zmuła.
Ale zajeb straszny.
The pieces are igniting. That thing is leaving without us!
Którędy? Tędy, dobra. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Wow, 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 wow. To chyba jest scenka specjalna. Dajesz, dajesz, dajesz. No wstawaj, wstawaj, pierdoło jedna.
Shut up! The jump ship is leaving!
Jakie... Pięć, cztery, smycz. I co, i co, i co, i co? I dostaniemy się na górę. Spoko, zajebiście. Uff. Pogoń się udała. Eee, akt siódmy, rozdział pierwszy zakończony i czeka nas już tylko ostatni odcinek, czyli e, rozprawienie się z Serrano. Z Serrano, który był tak wrednym chujem, że zostawił nas na pastwę losu po raz nie pierwszy i nie ostatni. No nie no, mam nadzieję, że ostatni. E, póki co to dzięki wam bardzo za uwagę. Widzimy się już jutro w ostatnim odcinku z Bulletstorma. Trzymajcie się i cześć.